I co, zamierzasz tak pić do końca życia?
Nie wiem.
Zastanawiałeś się nad tym?
Nie.
Nie? To może na detoks pojedziesz razem. Co?
Nie.
Nie? Będziesz jak Bunia wyglądała znowu.
Co?
Będziesz wyglądać jak Bunia znowu. I tak to się żyje.
No. Trochę tu, trochę tam. I tak to żyje.
I Grzesiu załatwiony.
No.
A co ty masz pip? Sinę pod okiem?
No.
Co się stało?
A nie wiem.
A podobno tam pobili Siwego i Czesia, Czesia w parku, to prawda?
Nie wiem, nic nie wiem. On tam chyba siedzą.
Siedzi, ale tam cała brygadiera siedzi.
No.
I tak to się żyje, tak?
No, powoli.
Powoli do przodu.
No.
Nad rzeczkę chodzicie?
Tak.
No chodzimy.
Kiedy do domu wracasz, Grzesiu?
Nie wiem. Nie wiem, muszę się ogarnąć.
A Ewelina, kiedy do domu wracasz?
Nie wiem.
Co?
Jak się ogarnę.
Do Marcina zachodzicie, czy nie?
Nie.
Nie? Nie wpuszcza was? Kazika widzieliście?
Ostatnio.
Ostatnio widzieliśmy.
No. A co dzisiaj tak chodzicie, chodzicie bez celu, co?
No.
No, przy niedzieli. Uchy, kurwa.
Nawet złomu, złomu nie sprzedasz.
No. Tak.
Przewalony. Złom powinien być niedzielny jeszcze, nie?
No.
Najwięcej wtedy by zarabiał.
No. Tak, tak.
W niedzielę, po weekendzie.
No. W soboty tak.
Ja otworzę złom swój, zatrudnię Marcina.
<laughs>
Ty, trzeba jakoś i biznes rozkręcić, bo tu pracowici ludzie niektórzy są. Tomka zatrudnię.
A no. A dziś widzieliśmy Tomka.
Gośkę.
Gośkę, kurde,
Tak? Krzyczała?
No.
no mordy ladła. Ja mówię, weź weź, no mówię, to wypadł, robimy, mówię, bo zaraz przyjdzie.
To Tomeczek postawi alkohol dla Gośki. A ja tam, ale ona ty, ona powinna iść do psychiatryka na jakiś czas, ty.
No, kurde, no człowieku, ja sam
Na trzy miesiące chociaż do psychiatryka.
no, by jej może i pomogło.
Ale nie, takim ludziom już chyba nie da rady pomóc, wiesz, mi się wydaje. Bo ona ten pociąg do alkoholu ma za duży.
Mm.
Z alkoholizmu to sam musi człowiek się wyleczyć. Nie ma tabletek na to.
No nie ma, nie ma, no.
Więc to jest alkoholizm nie jest potężny.
No.
Ale może by się wystraszyła. Jakby raz, drugi raz trafiła na trochę czasu.
No, no.
Chociaż nie wiem.